Chciałbym na wstępie, żeby nie zapomnieć, podziękować pani dyrektor wraz ze współpracownikami, czyli pracownikami Gminnej Biblioteki Publicznej w Łukowie za przygotowanie tej dzisiejszej uroczystości. Podziękować chciałbym również klubowi seniora, teraz pora na seniora działającemu tutaj, w tej świetlicy, w tym miejscu w Klimkach. Podziękować wszystkim osobom, które przyczyniły się do tego, że ten kolejny już Dzień Dziecka może się odbyć. Tak jak pani dyrektor powiedziała, nasza wspaniała młodzież, nasze wspaniałe dzieciaki przegoniły deszcz. Przed chwilą brałem udział w uroczystości wojewódzkich obchodów Dnia Strażaka, lało jak z cebra. No i na koniec uroczystości pan komendant powiatowy powiedział: cieszmy się z tego, bo po miesiącu suszy w końcu przyszedł deszcz. Popadał, ale przestał. I cieszmy się z tego, że możemy się tu spotykać, tu bawić w tej pięknej scenerii, przy tej pięknej pogodzie i broń Boże, nie zabierajcie dzieci do domu. No nie wiem, czy w tych strojach na dmuchańce je wpuścicie, ale niech tu zostaną, niech się z nami bawią, niech korzystają z tych wszystkich atrakcji przygotowanych przez organizatora, organizatorów. Szanowni Państwo, a nie, to nie do Was. Kochane dzieci, z okazji Dnia Dziecka wszystkim Wam, i tym najmniejszym, i tym największym życzę radości, uśmiechu na co dzień. Tego, żebyście byli tak wspaniali, jak jesteście, żebyście cieszyli się z życia, żebyście umieli z niego mądrze korzystać, przy wsparciu oczywiście i posłuchaniu od czasu do czasu rodziców, a na dziś życzę Wam pięknej, wspaniałej zabawy. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Kukułeczko, gdzieś ty przebywała, gdzieś ty przebywała, gdzieś ty przebywała, żeś tak długo u nas nie kukała, u nas nie kukała, ku, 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 tra la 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 la, ku, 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 tra la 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 la, ku, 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 tra la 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 la, ku, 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 tra la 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 la. Przebywałam w lesie na jaworze, w lesie na jaworze, w lesie na jaworze i kukałam, gdzie Jasieńko orze, gdzie Jasieńko orze, ku, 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 tra la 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 la, ku, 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 tra la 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 la, ku, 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 tra la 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 la, ku, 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 tra la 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 la. Przebywałam w lesie na leszczynie, w lesie na leszczynie, w lesie na leszczynie i kukałam Jaśkowej dziewczynie, Jaśkowej dziewczynie, ku, ku, ku,
I każdy zjadłby tysiąc kotletów i każdy nie wiem jak się wytężał, to nie udźwignie taki to ciężar. Nagle gwizd, nagle świst, para buch, koła w ruch. Najpierw powoli, jak żółw ociężale, ruszyła maszyna po szynach ospale. Szarpnęła wagony i ciągnie z mozołem. I kręci się, kręci koło za kołem. I biegu przyspiesza i gra coraz prędzej. I dudni, i stuka, łomoce i pędzi. A dokąd, a dokąd, a dokąd, na wprost. Po torze, po torze, po torze, przez most. Przez góry, przez tunel, przez pola, przez las. I spieszy się, spieszy, by zdążyć na czas. Do taktu turkocze i puka i stuka to. Kto to tak, kto to tak, kto to tak, kto to to. Gładko, tak lekko, tak toczy się w dal, jakby to była, jakby to była piłeczka, nie stal. Nie ciężka maszyna zziajana, zdyszana, lecz fraszka, igraszka, zabawka blaszana. A skądże to, jakże to, czemu tak gna? Co to co, co to to, co to to tak, kto to tak pcha? Że pędzi, że wali, że bucha, buch, buch. To para gorąca wprawiła to w ruch. To para, co z kotła rurami do tłoków, a tłoki kołami ruszają z dwóch boków. I gnają, i pchają, i pociąg się toczy, bo para te tłoki wciąż tłoczy i tłoczy. I koła turkocą, i puka, i stuka to. Tak to, to, tak to, to, kto to, to, kto to, to, to.